Siema, yy, witajcie w kolejnym odcinku yy, z World of Pirates, serwera Maćka T M P L. Yy, odcinka dawno nie było. Yy, dzisiaj jest z nami Byczek
Siema.
i Klaudia.
Hej.
No, jak widzicie, yy, może już serwer jest yy, zupdate'owany na jeden kropka zero kropka zero, mam taką wersję Minecrafta. Tu się nic nie zmieniło, tutaj mam tylko nasionko dyni.
Super. A na dole?
Jeszcze, no jak ty chodzisz? A na dole mamy z byczkiem takie tajne pokoje. Ja mam oczywiście fajniejszy, nie?
E,
Yy,
Teraz one już nie będą tajne, no ale dobra.
tak jasne, tak jasne.
no one nie będą tajne, no wiem, ale tu sobie można... Jak ktoś chce, to niech se wbije jakoś jakimś cudem do mnie na chatę i niech se tu polepsza. Eee, no nieważne, niepotrzebnie to mówiłem.
Moje lepsze.
Chwila, o, mam gdzieś płytkę. Zapuść, zapodamy jakąś muzę.
Czekaj, ja zapodam niebieską.
Jaką niebieską?
Nie puszczaj tego.
Nie, głupie jest. Dobra.
Nie puszczaj tej...
Dobra, ja swoją.
A ja teraz zrobię cięcie i zobaczymy się przed jakimś fajnym, switaśnym nowym miejscem.
To jest zielona.
To cześć. No dobra. Y, teraz znajdujemy się na y, wyspach. Żeby się tutaj teleportować, no to y, można się domyślić, że trzeba wpisać ukośnik warp wyspy. Y, to są takie latające wyspy. Ja wam zaraz pokażę, jak to wygląda od spodu. Bo ja to już mam patent, jak tam spadnąć.
Ops.
Spadywnąć, to się tu trzeba było przejść. To są takie... To jest takie jakby miasteczko latające.
Jak sama nazwa mówi, to są latające wyspy.
To trochę jak spawn wygląda, nie?
No właśnie.
No bo to mi...
No jak taki drugi.
Bo Unsen pytał, czy Maćka właśnie na forum, czy może to być spawn. Pojawiasz... Bo to przecież World of Pirates.
Dobra, no właśnie.
Au.
Okej, dobra, spadywłem tu. O, tu jest kanion. Yy, no wygląda to w ten sposób od dołu. Jak widzicie, bardzo fajnie. Yy, dobra, a teraz yy, przeteleportujemy się do naprawionego już naszego domu strachów, który żeśmy budowali z okazji Halloween. Yy, właśnie w trójkę. No, to widzimy się na miejscu. Cześć. No dobra, jesteśmy na miejscu. Przypominam, żeby się tu teleportować, wystarczy wpisać ukośnik warp strach. A tak na marginesie, jeżeli widzieliście, miałem ulepszony miecz, a teraz się zabiłem i już nie mam ulepszonego. Tak, taka sztuczka. Ej, Klaudia, dlaczego żeś tutaj z powrotem nie dała tych lawy, znaczy ognia takiego
Głupia.
Ognia.
pod spodem?
A, bo to już tam wiesz, takie rzeczy.
Dobra, ja chyba tego tak szybko nie przejdę.
Kurczę, kurczę.
Więc może najpierw przejdź i wrócimy do odcinka, jak już to
Ja już jestem na szczycie.
<laughs> No właśnie.
przejdziesz, co? Bo to trochę potrwa.
Jestem na szczycie, jestem na szczycie.
Ja to przejdę, przynajmniej spróbuję to przejść.
Klaudia, tepniesz. Dobra, ja to przejdę, to przejdę.
Bo no jak, bo jak, bo jak Maciek Tempel tutaj przechodził, jak oglądał, to sam nie mógł przejść. Eee, no tak, tak.
I on przeszedł to później już.
Ja to przeszedłem.
Udało mu się już później przejść.
No potem, no mówiłem, że nie mógł przejść, ale potem przeszedł, nie?
Chyba dwadzieścia minut.
Ja to przejdę.
Eee, no dobra, no to ja teraz robię cięcie i zaraz Yy, widzimy się tam na górze. No dobra, yy, po półgodzinnych męczarniach yy, wleźliśmy tu wreszcie. Można tak powiedzieć, że żeśmy tu wleźli.
Tak, tepał, tepłam was, tepłam was, bla bla.
Tak. Tak.
Można tak powiedzieć, żeśmy tutaj weszli. Dobrze, kontynuując. Spadaj.
Skakamy.
I
A! Ej. O.
I teraz patrzcie, to jest najlepsza część tego.
Zobacz.
Naprawiłam na dole.
Ups, na bombę.
No, dobra. Eee...
Ale że plum zrobił, aż mnie odepchnęło.
Ej, dobra, dobra, cicho, cicho.
Jej.
No dobra. Eee, gdzie to się wchodziło? Ej!
Tu.
A, dobra. <laughs> To było zakopane nieświętej pamięci Herobrine. Nie odkopać. Dobra. Idziemy dalej.
Odkopcie.
Tutaj już niestety nie ma, tu był kiedyś wagonik, ale już go nie ma.
A w grobie siedzę ja.
Zamiast tego jest, są zbugowane schody, którymi się nie da przedostać.
Kurde, zepsułam.
Klaudia.
E.
To nie ja.
Au.
Ty.
E.
To nie ja.
Gniew Herobrine'a i kogoś tam.
Wy robiliście.
Schody.
O, tu jest jeszcze kawałek torów.
Izraela. Izraela.
Ej, zabudowali moją tą.
Bo była wadliwa.
Ej, lol, tutaj nie ma... Nie, ona nie była wadliwa. Ej, no tutaj nie ma kuboida.
O.
Ja nie jestem grieferem, to nie ja.
Wszystko jest na filmiku?
Wiem.
Bła.
Ale ja nie jestem grief...
Dobra.
Byczek tam. <laughs> Byczek, uciekamy. Dobra, to jest tyle. Yy, widzimy się przed następnym jakimś miejscem, może jeszcze. Yy, no a teraz cięcie.
Które? Weź ją, weź ją.
Yy, dobra, jesteśmy teraz już w netherze.
Widziałeś?
Yy, jak widzicie, jakiś gościu nas naparza.
Tego zlejemy.
Yy, no dobra.
Już nie.
Już tak.
Więc tak, tak, tak. Ej, byczek, ty masz jeszcze yy, set home ustawionego, wiesz gdzie?
Tak.
No dobra, to chodź, idziemy tam. Home. Dan, dan, dan. Bałwanek jeszcze nawet jest, przetrwał.
No.
Cześć, bałwan. Widzicie? Jaki bałwan. Dobra.
Czekaj, ja tam też już idę. A
Bałwanek jest.
Ale to nie jest byczek.
będzie potem kąpiel?
Grzybki są? Tak, a potem będzie kąpiel. E, no dobra, no to w sumie już możemy zrobić kąpiel, bo ja nie chcę za długo mieć
Fajnie.
Kurde.
odcinka. Tylko próbuję się...
Dobrze, no to tak. E, no to wbijaj na po prostu warp piekło.
Nie! Albo dobra, ukośnik.
A tam jest ocean lawy, no to ten. Tam będzie najlepiej. Tylko jeszcze nie bij.
Jezu, byczek, gadasz tak szybko jak cholera.
Dobra, szybko idę.
No, byczek gotowy?
Czekaj, jeszcze nie.
Chodź gdzieś wysoko.
Tak.
Chcecie to?
Musimy gdzieś wyjść, żeby dobry skok.
Pawlok, ty mi nic nie zrobisz.
Ale wiem gdzie, chodź za mną, za mną, M C.
Mam goda, debilu.
No chodź.
Uwaga, byczek, Pawlok cię goni.
Dobra.
No, to ja idę za tobą.
Ty, ty, ty.
Ale jeszcze nie pij, bo ja mam pomysł.
No ale szybko, bo ja nie mam dużo czasu na odcinku, no zaraz mi się kończy odcinek.
Gdzie jest ocean jakiś? Jest tu?
Tu jest ocean, na tym musisz wejść na ten zamek.
Tu jest ocean. No tu, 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 musicie.
Dobra. Ja cię... Ja... mnie już nie interesujesz.
O! O!
Ja już wypiłem.
Ja już też wypiłem i już spadłem. Jak ktoś wepchnął.
To do zobaczenia. Cześć.
Sam się wepchłeś.